To jest chyba najgłupsze, co kiedykolwiek zrobiłem. Cześć, witam was wszystkich na dzisiejszym odcinku. Ja jestem Okto i zapraszam was do odcinek, po który, w którym pokazuję, jak się jeździ po śniegu, jak się jeździ w zimę. Mm. Szukam jakiegoś miejsca takiego w miarę fajnego, gdzie sobie rozpalę mm, mojego małego wilka. Tak się nazywa ten, y, takie ognisko, y, nie ognisko, tylko ten taki stelaż na właśnie te ognisko. Dobra, <laughs> ogarnąłem. Wiadomo, że po asfalcie by się jechało dużo lepiej, aczkolwiek ja nie chcę przeszkadzać kierowcom, nie chcę się wywalić, dlatego jadę tak sobie powoli i po prostu chilluję. Po prostu korzystam z tego, że wyjechałem na śniegu, bo raczej się już to nigdy nie zdarzy. Przyjadę do domu, to będę musiał wycierać, umyć cały motocykl, wysuszyć. Yy, ale korzystam z tego, że jest pięknie, bo jest naprawdę mega. Jak ja mówię do kamery, mówię do siebie, to jest mega niebezpieczne, bo się nie koncentruję do końca, yy, więc muszę uważać. Tak więc jadę sobie powoli i korzystam z tego, że wyjechałem. O, <laughs> jak mnie obróciło. No i to już mogła być gleba, ale uratowałem.
Dobra, ja się najadłem, spakowałem się, ładnie wszystko wygasiłem. Posprzątałem po sobie, co jest najważniejsze, jeśli ktokolwiek gdzieś z was biwakuje, żeby po sobie posprzątać, żeby nikt nie widział, że tutaj byliście. Ma właśnie tak wyglądać. Dobra, to się zbieram w drugą stronę do domu. I myślę, że to jest ostatni raz, kiedy widzi śnieg. Dobra. Tak więc jeśli ktoś z was chciałby się wybrać motocyklem w zimę, to chyba nie jest to zbytnio, zbyt realne, jeśli leży śnieg i jest chociaż troszeczkę ślisko.